Ponownie jesteśmy na budowie trasy S8 na odcinku łączącym Konotopę z Powązkami. Nad trasą poznańską jest już gotowy wiadukt. Teraz przygotowywane są podjazdy tego przyszłego węzła. Kilometr dalej również gotowy niebieski wiadukt nad torami kolejowymi. Wokół niego roboty przygotowujące podłoże pod nawierzchnię jezdni i prace przy betonowaniu przyczółków. Z dnia na dzień 10-kilometrowy odcinek nowej trasy nabiera coraz wyraźniejszego kształtu. Rozgrzewka w padającym deszczu, ostatnie przygotowania pod Urzędem Patentowym w Alejach Niepodległości i ponad 6000 osób wyruszyło na trasę 21. już biegu Niepodległości. Wielka, żywa, biało-czerwona flaga przewinęła się przez 10-kilometrową trasę. Ci, którzy nie pobiegli, ustawili się wzdłuż ulic, żeby dopingować biegaczy. Choć nie o wynik chodziło, najszybszym zmierzono czas. Byli to Agnieszka Gortel i Rafał Wójcik. Przy ulicy Długiej 44/50 ruszyła e-senior cafe. Zaprasza ona panie w wieku 55+ oraz panów 60+ do bezpłatnego korzystania z internetu. Właśnie w dwóch salach odbywają się bezpłatne kursy komputerowe. Zainteresowanie ogromne. Oprócz szkoleń seniorzy mogą liczyć na miejscu na pomoc opiekuna i fachowe doradztwo w sprawach związanych z internetem i sprzętem. Nie trzeba już liczyć na pomoc wnuka. W ciągu 60 lat istnienia Mazowsze odbyło 225 zagranicznych tournée. Wszystkie były sukcesami. Aby to osiągnąć, trzeba ciągle ćwiczyć. W Karolinie na próbie przed spektaklem w sali kongresowej spotkaliśmy cały zespół. Potem na występie wszystko wygląda tak pięknie i lekko. Wiemy dlaczego.
Aniela bardzo się stęskniła. Młody Hugo, który właśnie przyjechał do warszawskiego zoo z Ostrawy, jak widać, jest jeszcze wyraźnie nieśmiały w stosunku do kobiet. Wciąż kryje się pod wodą w nowej hipopotamiarni. Obok również nowe akwarium dla rekinów. Zza 14-centymetrowej szyby można bezpiecznie przyglądać się czterem świeżym lokatorom, żarłaczom czarnopłetwym. Na fascynujące wrażenia z morskich głębin zaprasza zoo.
www.um.warszawa.pl.